W tym roku na targach ITM oraz 3D Solution prezentujemy dwa produkty ze naszej oferty. Jednym z tych produktów jest drukarka Omni 200, drugim z tych produktów jest nagrodzona złotym medalem drukarka Factory 2.0 Net. Drukarka została nagrodzona za innowacje techniczne oraz za nowe rozwiązania, możliwość zdalnego zarządzania oraz nową elektronikę sterującą oraz możliwość komunikacji za pomocą LAN oraz Wi-Fi. Wystawiamy się na targach ITM z trzech prostych powodów. Pierwsze, ponieważ jesteśmy z Poznania, jest nam tu blisko, jest nam łatwiej. Drugi, dlatego, ponieważ targi te cieszą się dużym uznaniem i dużą renomą wśród zwiedzających. Trzecie, ponieważ mamy szansę nawiązać kontakt bezpośredni po okresie pandemii z naszymi klientami.
Targi 3D Solution jest to jedno z od dawna wyczekiwanych miejsc, gdzie możemy w końcu pokazać nasze nowości. W tym roku na targach 3D Solution posiadamy dwie drukarki od Formlabsa, czyli Formlabs 3L w technologii SLA, jak również Fuse One. Jeżeli mówimy o drukarkach w technologii FDM, w tym roku prezentujemy F370 oraz drukarkę MakerBot Method X. Nowość jest to drukarka Fuse One od Formlabs. Jest to drukarka, na którą czekaliśmy my oraz nasi klienci. Jest to drukarka proszkowa, jedna z największych drukarek desktopowych w tej klasie. Drukarka ta drukuje z takich materiałów jak nylon 12, 11 oraz w tym roku również będziemy mieć materiał elastyczny taki jak TPU.
Firma Ubot Technologies prezentuje dwie drukarki. Pierwsza z nich to drukarka jednogłowicowa S320, druga to drukarka przemysłowa w wersji dwugłowicowej P440. Nowością jest właśnie drukarka P440D w wersji dwugłowicowej oraz mamy też naszą nowość w ofercie firmy, drukarka S320 również w wersji dwugłowicowej. Drukarki z dwiema głowicami charakteryzują się tym, że można drukować z dwóch materiałów naraz. Przede wszystkim druga głowica służy do druku z materiału podporowego, wodorozpuszczalnego. Dzięki drugiej głowicy i tym materiałom podporowym możemy uzyskiwać trudniejsze struktury druku zamiast tego, co oferuje drukarka jednogłowicowa.
W tym roku mamy zaszczyt prezentować nasz nowy skaner 3D stereo 20 megapikseli. Jest to najwyższa rozdzielczość dostępna w tym momencie na rynku. Fajnie, że możemy zaprezentować go aż tak szerokiemu gronu odbiorców i mają okazję zobaczyć go wreszcie tak naprawdę na żywo. Oprócz skanera możemy zaprezentować również nowe funkcje naszego oprogramowania, gdzie możemy zaprezentować wyświetlanie kolorowej mapy odchyłek bezpośrednio na obiekcie. Rozwiązanie to ułatwi proces kontroli jakości bezpośrednio na linii produkcyjnej bądź kilku obiektów wybranych z partii.